Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak korzystać z Sora dwa, jak tworzyć takie śmieszne filmy, jakie widzicie w internecie, totalnie za darmo i w Polsce, ponieważ jak możecie wiedzieć lub nie, niestety Sora nie jest dostępna w Polsce jeszcze, ale wam dzisiaj pokażę, jak korzystać z niej w tym momencie. W pierwszej kolejności co nam będzie potrzebne, to V P N, bo jeżeli coś nie jest dostępne w Polsce, a jest w innym kraju, można łatwo z tego skorzystać poprzez V P N-a. Mogę polecić tutaj Protona, który ma darmowy, darmowy plan na bodajże, no, no zawsze ma darmowy plan nawet. I ja tutaj mam Protona. I kwestia jest taka, że musimy trafić na dobry kraj, w tym przypadku Amerykę bądź Kanadę, jeżeli się nie mylę. A na pewno w Ameryce jest dostępny, jest dostępna Sora. Tak więc y, pobieramy, zakładamy konto na Protonie i klikamy połącz i liczymy na to, że nam się połączy z Ameryką. Połączyło nam się z Kanadą. Kanada jak najbardziej jest tutaj dostępna w Sorze. Patrzcie, odświeżę i wszystko będzie git. Jak widzicie, Sora działa, ale y, pokażę wam jeszcze jedną alternatywę. Jeżeli macie przeglądarkę typu Brave, tutaj możecie założyć y, również darmowe konto i odebrać sobie darmowy V P N na bodajże darmowa subskrypcja na V P N na Brave kosztuje dziesięć dolarów miesięcznie, ale subskrypcja jest tutaj, jak widzicie, dzisiaj mamy trzynastego października, mam do dwudziestego pierwszego października, czyli jednak no trochę jest. Też możemy z tego skorzystać, ale polecam wam Protona, ponieważ jest za darmo i wystarczy połączyć się z tym, żeby trafić na dobry kraj i będzie wam wszystko działać. Ja pokażę wam teraz w przypadku Protona, ponieważ no jest lepiej, lepiej dla mnie, jest po prostu łatwiejszy jest i wy z tego możecie skorzystać również za darmo. Tak więc łączymy się z jakimś serwerem, mam nadzieję, że trafimy na U S A lub Kanadę, jesteśmy na Kanadzie. Zakładamy tutaj konto, ja jestem zalogowany już, więc nie, nie muszę się rejestrować. Jak się zalogujecie, wyświetli wam się taka strona. Jest to strona główna i na tej stronie wyświetlają wam się filmiki, które zostały stworzone przez innych użytkowników. Jakieś memy, jakieś, nie wiem, koty latające jako drony, jakieś koty robiące zakupy w markecie. Tu jest cała twórczość y, internetu, tak można powiedzieć. Tutaj mamy Describe your video i tutaj możemy wpisać to, co chcemy mieć na wideo, na przykład tutaj nie wiem, y, a rat doing breakdance with Coca-Cola can. I wysyłamy, musimy chwilę odczekać i zaraz wam pokażę, co udało się Sorze wygenerować z mojego opisu wideo. I tak jak tutaj widzicie, tu mam pełno filmików, które ja sam już wygenerowałem. Patrzyłem, testowałem po prostu tą aplikację, można powiedzieć, tą stronę. I szczerze mówiąc, jest naprawdę całkiem fajne, śmieszne można rzeczy tutaj robić. <laughs> Jak widzicie, tutaj coś nam się ładuje i to jest właśnie owy filmik, który teraz y, nam się generuje z naszego opisu, który podaliśmy wcześniej. I jak widzicie, to jest filmik, który wygenerowała nam Sora. Nie jest on najlepszej jakości, nie jest on jakiś super, ponieważ trzeba dodać dobre prompty, trzeba dobrze napisać temu narzędziu, jak coś ma wykonać, <laughs> a taki jest efekt końcowy tego wygenerowanego wideo.
Little paws on the pavement, spinning like a record. Jacket red, chain silver, balance on the beverage. Kick flip, tail whip, never miss a measure. Rack got moves that'll light up the ledger. Break to the beat, cam rolls, drip cold, whole city in the
Tak więc tak, to jest cała tajemnica tego, tej Sory. Yy, oczywiście, yy, żeby dołączyć do tej Sory, musicie znać pewien kod zaproszeniowy, który podam wam w opisie. Musicie go podać na wstępie bodajże, albo nawet nie musicie się logować, chyba wystarczy podać ten kod.
i swoją nazwę użytkownika jesteście już zalogowani. Nie mam pojęcia, nie pamiętam tego, ale wszystko macie w opisie, co potrzebujecie, także jeżeli macie jakieś problemy, piszcie w komentarzach, ja wam chętnie pomogę. To wszystko w tym odcinku, dzięki za oglądanie, na razie i cześć.